Wczoraj było grane spotkanie premiera z prezydentem, ale obok nas przechodzi właśnie, moim zdaniem oczywiście, coś, na co Nawrocki liczy, że przejdzie i to w sumie jakoś tak niezauważalnie. I to jest taki moment, w którym człowiek sprawdza, czy to jest jeszcze państwo, czy już kabaret na koszt podatnika, bo wjechał sobie lekko temat pensji dla pierwszej damy. I to nie w sensie symbolicznych groszy, tylko pieniędzy, od których zwykłemu człowiekowi robi się tak trochę ciemno przed oczami. Od razu powiem jasno, żeby tu nie było żadnych wątpliwości i tanich manipulacji. Ja tu nie będę jechać po Marcie Nawrockiej i z góry uprzedzam co bardziej krewkich widzów, że za szczeniackie dosrywanie pani Marcie będzie ban nie dlatego, że jestem jej fanem, bo nie jestem, tylko dlatego, że mój kanał to nie jest jakiś prawacki chlew, gdzie jedzie się buracko po każdym i po wszystkim. Zatem nie interesuje mnie Nawrocka. Interesuje mnie mechanizm i polityczna mentalność, która moim zdaniem przykleiła się do nazwiska prezydenta. Karol Nawrocki i cała ta logika w sumie należy się, bo się należy. Witaj w weekendowym stanie faktycznym. Jeśli uważasz, że nasze programy są potrzebne, to wesprzyj naszą codzienną pracę drobnymi. Szczegóły znajdziesz w opisie tego programu. To zaczynamy. Od początku, o co chodzi? Do Sejmu trafiła petycja o świadczenie rekompensacyjne dla małżonka prezydenta formalnie, czyli nie mówimy pensja, bo to brzmi źle, tylko mówimy rekompensata, bo wtedy łatwiej to chyba sprzedać. I ta rekompensata ma być liczona jak średnie miesięczne zarobki sprzed objęcia urzędu i wypłacana przez czas kadencji. Brzmi elegancko, prawda? Tylko że w praktyce to jest dokładnie to samo. Stały przelew z budżetu państwa, czyli z kieszeni podatników. I teraz dochodzimy do sedna, bo w tej historii pada kwota, która robi robotę sama z siebie, czyli 500 000 złotych w 5 lat. 500 000 za bycie małżonką prezydenta. Za funkcję, która, i to jest klucz, nie jest żadnym urzędem, a prawo nie zabrania pierwszej damie pracować zawodowo. Nowość. Pierwsza dama nie jest prezydentem, nie ma mandatu, nie składa przysięgi jako organ władzy. To jest rola publiczna, owszem, reprezentacyjna, towarzysząca, ale to nadal nie jest etat z automatu.
A nam się chyba próbuje wmówić, że to musi być etat, bo jest taki zwyczaj. No właśnie, zwyczaj. I tu jest największy numer, bo nawet w opisie tego tematu przewija się rzecz fundamentalna. Nie ma przepisu żadnego, który kazałby pierwszej damie rzucać pracę, jak już mówiłem. To nie jest zakaz ustawowy. To nie jest, że nie wolno. To jest... przyjęło się. Czyli klasyka polskiej polityki. Najpierw tworzymy taką nieformalną presję i dworskie oczekiwania, a potem przychodzimy po pieniądze, mówiąc, no ale przecież przez te oczekiwania nie da się pracować. I teraz zadam najprostsze pytanie, jakie da się zadać. Jeżeli coś jest zwyczajem, to dlaczego ma być finansowane jako obowiązek państwowy? To jest pytanie retoryczne, odpowiadam sam sobie. Nie wiem dlaczego. Przeciętny Polak ma zwyczaje, ma obowiązki, ma presję, ma rodzinę, ma choroby, ma kredyty i nikt mu nie daje świadczenia rekompensacyjnego, bo życie mu przeszkadza w rozwoju zawodowym na przykład. Społecznicy w Polsce robią rzeczy za darmo latami. Organizują, pomagają, karmią bezdomnych, ratują zwierzęta, walczą o lokalne sprawy. Co dostają? Najczęściej hejt, zmęczenie i tyle. A tu nagle ktoś wpada na pomysł, małżonek prezydenta działa społecznie, więc należy mu się przelew. Nagle, bo teraz. Ale ten pomysł w minionych latach pojawiał się już kilka razy. Dla mnie to jest policzek. I najlepsze jest to, że to wszystko dzieje się w momencie, kiedy ludzie słyszą, owszem, że gospodarka idzie do przodu, ale wydatki zbrojeniowe, trzeba zaciskać pasa, mamy trudne czasy, konieczne oszczędności. Słyszymy o odpowiedzialności, a tu proszę, odpowiedzialność zaczyna się od tego, żeby dołożyć nowy, stały koszt do systemu, bo ktoś ma wysokie stanowisko w rodzinie. I tu wracam do Karola Nawrockiego, bo to nie jest temat o żonie. To jest temat o prezydenturze i o tym, jaka filozofia idzie z dużego pałacu. Czy głowa państwa ma instynkt? Odetnijmy to, bo to wygląda źle, to pachnie przywilejem. Czy raczej mamy taki polski klimat? No, dyskutujmy, może się uda. Bo w Polsce polityka działa jak test. Jak społeczeństwo przełknie pół miliona rekompensaty, to jutro przełknie kolejne dodatki, kolejne przywileje i kolejne należy się. I żeby była jasność. Ja rozumiem argument, że ktoś porzuca pracę. Tylko że to jest wybór w konkretnej sytuacji życiowej. Tak jak tysiące ludzi porzucają pracę, bo muszą opiekować się dzieckiem, rodzicem, bo się przeprowadzają, bo zmienia się życie. Państwo nie wypłaca im pięcioletnich rekompensat równych pensji sprzed tej zmiany. To teraz mała rzecz w środku, jeśli to, co robię, ma dla ciebie sens. Jeśli uważasz, że takie pomysły Trzeba omawiać. Zostaw proszę lajka, udostępnij ten film swoim znajomym i zasubskrybuj nasz kanał. Dlaczego? Bo te subskrypcje na YouTubie to jest nasz tlen. W dobie taniej propagandy, dezinformacji. Bez nich nie docieramy dalej. Już teraz dziękuję Ci za to wsparcie. Wróćmy do tematu. Te 500 000 złotych. Tu jest jeszcze jedna kwestia. Nie wiem, czy wiecie, ale dziś państwo już opłaca składki na ubezpieczenie społeczne pierwszej damy, czyli system już uznał, ok, zabezpieczmy ZUS, emeryturę. To jest jakiś kompromis. No a teraz ktoś mówi, nie, ma być jeszcze wypłata jak pensja. I to jest ten moment, w którym chyba powinno się powiedzieć stop, bo to nie jest naprawianie luki prawnej, to jest budowanie przywileju. Tutaj wnioski są proste i brutalne. Po pierwsze, pierwsza dama nie jest funkcją urzędową, więc etat z budżetu jest logicznie naciągany. Może pracować. Po drugie, nie ma przymusu rezygnacji z pracy. To zwyczaj, a zwyczaj nie powinien generować automatycznych wypłat. Po trzecie, w kraju, w którym ludzie harują, a społecznicy robią robotę za darmo, pomysł 500 000 za rolę małżonki brzmi jak prowokacja. I po czwarte, najważniejsze, jeżeli prezydentura Nawrockiego ma się kojarzyć z przywilejem i takim dworskim myśleniem, to takie tematy są idealnym paliwem, bo one mówią obywatelom jedno. Dla was zasady, dla nas rekompensaty. I ja powiem tak, jeżeli ktoś chce działać społecznie, prezydentowa pewnie chce, chwała mu za to, ale niech to robi z przekonania, a nie z cennikiem w ręku. A jeżeli ktoś chce pracować, to niech pracuje, bo to normalne. Polska nie jest folwarkiem, gdzie żona władcy dostaje uposażenie tylko dlatego, że ma konkretne nazwisko obok siebie. Cały ten temat to jest temat o przyzwoitości w polityce. Wiem, martwe słowa. I o tym, czy my jeszcze kontrolujemy polityków, czy oni już testują, ile mogą nam wcisnąć i finalnie ile mogą z nas wycisnąć. To był weekendowy stan faktyczny, a jeśli cenisz naszą codzienną pracę, to informacje, jak nas wspierać, znajdziesz w opisie tego programu. Już teraz dziękuję, ale jeszcze nie kończymy. A nie kończymy, bo mimo że to weekend, to zapraszam Cię na poniedziałkowy program na żywo o 21:00 z Wiesławem Gałązką, doradcą i konsultantem politycznym. Do poniedziałku jeszcze trochę czasu zostało, dlatego zaglądaj na nasz kanał, bo wpadną pewnie nowe stany faktyczne. A jeśli to, co robimy, wydaje Ci się potrzebne, polub ten film, udostępnij go znajomym i zasubskrybuj nasz kanał. Subskrypcje w dobie dezinformacji i taniej propagandy pozwalają nam naprawdę mocno oddychać. Dziękuję pięknie za uwagę i do zobaczenia na naszym kanale.